M M O mat kropka com to bezpieczny system transakcyjny do gier M M O. Dzięki M M O mat kropka com można bezpiecznie kupić, sprzedać lub wymienić swoje wirtualne towary w grach M M O. Nasza kadra posiada wieloletnie doświadczenie w handlu wirtualnymi dobrami w różnych grach. Dzięki temu jesteśmy w stanie zadbać o Twoje bezpieczeństwo w transakcjach na najwyższym poziomie. Stworzyliśmy usługę o nazwie Middleman Service, czyli pośrednik, aby zapewnić maksymalny poziom bezpieczeństwa w transakcjach. Tylko odpowiednio przeszkoleni pracownicy Ehaft Games Limited pracujący w jednym biurze pod stałym nadzorem mogą pośredniczyć w transakcjach w usłudze Middleman Service. Aby skorzystać z M M O mat kropka com, wymagane jest założenie konta. Robimy to poprzez kliknięcie w opcję Zarejestruj. Po wypełnieniu wszystkich danych w formularzu rejestracyjnym otrzymamy maila z linkiem aktywacyjnym konta. Gdy już potwierdzimy nasze konto e-mail poprzez kliknięcie w link aktywacyjny, możemy zacząć przeglądać oferty dostępne w M M O mat kropka com. Po zalogowaniu wystarczy kliknąć w opcję Gry, wybrać lub wyszukać jedną z interesujących nas gier. Jeżeli chcemy coś kupić lub sprzedać za pośrednictwem M M O mat kropka com, wymagana jest weryfikacja użytkownika. W tym celu należy skontaktować się z support M M O mat kropka com. Aby wystawić własną ofertę, należy kliknąć przycisk Dodaj ofertę. Wpisujemy tytuł oferty, tagi pomagające odszukać naszą ofertę, nazwę produktu, która będzie widoczna tuż pod tytułem oferty na liście ofert. Wybieramy z listy grę, która nas interesuje. Jeżeli nie ma interesującej nas gry, mamy możliwość dodania gry. Po zatwierdzeniu przez pracownika systemu gra zostanie dodana i będzie można już w niej wystawić ofertę. Aby przyspieszyć dodanie nowej gry, zalecamy kontakt z obsługą serwisu. Po wybraniu gry mamy możliwość wyboru serwera.
Wybieramy typ produktu, konto, przedmiot, wirtualna waluta lub pozostałe. Wybieramy, czy chcemy kupić dany przedmiot, czyli czy składamy ofertę zapotrzebowania na dany przedmiot, czy chcemy dany przedmiot sprzedać, czy może chcemy się po prostu wymienić. Następnie możemy podać ilość, jeżeli mamy wiele takich przedmiotów, oraz cenę za jednostkę. W tym okienku wpisujemy informacje o transakcji. Możemy tu wpisać na przykład, o jakich godzinach możemy dostarczyć, w jaki sposób ma się z nami kontaktować potencjalny kontrahent, bądź jakieś inne ważne informacje dotyczące transakcji. Poniżej znajduje się okno, które jest wyświetlane dopiero po zapłaceniu za przedmiot, czyli dopiero po zawarciu transakcji. Nie jest ono wyświetlane nikomu, kto nie zapłaci lub nie weźmie udziału w transakcji, nie sfinalizuje jej. Tutaj możemy opisać, co dokładnie sprzedajemy, jakie są parametry, na przykład konta, e, jakie statystyki. Możemy także dodać zdjęcia oraz opis do zdjęcia. Jest także możliwość dodania filmiku z YouTube'a. Zabezpieczenia. Standardowo jest zabezpieczenie w formie potwierdzenia wideo. Jest także możliwość korzystania z usługi Middleman Service. Możemy także promować swoją ofertę. Wybieramy czas, na jaki chcemy wystawić naszą ofertę oraz czy nasze dane, takie jak e-mail, gadu-gadu, Skype, imię, nazwisko, mają pojawiać się publicznie, czy tylko dopiero po zakupie danej oferty. Najwyższy poziom bezpieczeństwa zapewnia usługa Middleman Service. Jednak nawet nie korzystając z usługi Middleman Service, nasz system jest zaprojektowany w ten sposób, aby zabezpieczyć wszystkie transakcje i ograniczyć oszustwa popularne w handlu towarami w grach M M O. W celu zapewnienia najwyższego poziomu bezpieczeństwa transakcji dokładnie weryfikujemy wszystkich użytkowników naszego serwisu, a każda wpłata jest szczegółowo sprawdzana. Dzięki naszym metodom oszuści podszywający się pod inne osoby oraz złodzieje używających kradzionych kart kredytowych oraz kont nie mają dostępu do naszego serwisu. Weryfikację przechodzą sprzedający oraz kupujący.
Każdą transakcję szczegółowo dokumentujemy i nawet w sytuacji, gdy transakcja przebiegła poprawnie, lecz po jakimś czasie na przykład przedmiot zniknie bądź hasła do kont, do kupionego konta zostaną przywrócone lub w inny sposób dochodzi do utraty zakupionego towaru lub usługi, nasi pracownicy po otrzymaniu takiego zgłoszenia szczegółowo zbadają tą sprawę i w przypadku stwierdzenia dużego prawdopodobieństwa, że doszło do oszustwa, w które zamieszany jest sprzedający, zgłaszamy taką sprawę na policję, przekazując wszystkie zgromadzone przez nas dane. Nasi użytkownicy mogą zawsze liczyć na pomoc naszych pracowników w celu zwiększenia bezpieczeństwa transakcji. Zależy nam, aby kontakt z naszymi pracownikami był jak najłatwiejszy i jak najbardziej dostępny, dlatego udostępniliśmy kilka form kontaktu. Z naszymi pracownikami można skontaktować się przez live chat dostępny w prawym dolnym rogu ekranu, poprzez infolinię telefoniczną, poprzez Skype, a także poprzez e-mail. Aby doładować kredyty do systemu, należy kliknąć opcję Dodaj kredyty w górnej części ekranu. Następnie możemy wybrać jedną z automatycznych opcji, takich jak Moneybookers, która pozwala na wpłacenie ekspresowo na przykład z konta bankowego w całej Europie, PayPal, które udostępnia karty kredytowe, a także wpłaty z konta, ZajPay, czyli płatności S M S-owe z całego świata. Można zapłacić z telefonu stacjonarnego, a także z telefonu komórkowego, dzwoniąc lub wysyłając S M S-a. W przypadku płatności S M S zalecamy kontakt z obsługą klienta w celu sprawdzenia, czy jest możliwość obniżenia kosztów dla Twojego operatora. Nasz system obsługuje także płatności Western Union oraz MoneyGram. W tym celu wymagany jest kontakt z obsługą klienta. Nasi pracownicy przekażą Wam wszystkie dane potrzebne do wysłania przelewu. Akceptujemy także przelewy z najbardziej popularnych banków w Polsce oraz za granicą. W tym celu także zapraszamy do kontaktu z naszym biurem obsługi klienta.